Witam, zaczynam nową serię filmów. Tym razem będę opowiadał Wam na temat techniki ćwiczeń, a teraz fajny tip przed wyciskaniem. Jak aktywować najszersze, samo zdejmowanie sztangi ze stojaków. Oglądajcie. Najważniejsze jest ustawić łopatki do pozycji neutralnej. Zdejmujemy. Łokcie szeroko. Poza odpaleniem najszerszych fajnie poprawia nam mobilność przedniego aktonu barków. Spróbujcie sami.